Yo, yo, siemanko, z tej strony Chodzicki Media. Jak wiecie lub nie, filmuję i fotografuję głównie motoryzację, ale zdarzają się też różne inne fajne, ciekawe rzeczy. Tu w razie czego macie mojego Instagrama. Eee, no i co? Kupiłem Lexusa I S dwieście. Zawsze miałem zajawkę na japońskie auta. No i w końcu udało mi się kupić Lexusa, więc jestem mega zajarany. Na tym kanale głównie zobaczycie materiały z tym autem, z jego upgrade'ami, różnymi modyfikacjami, fuck-upami, jakby będzie tutaj na pewno co oglądać. W przyszłości przewiduję też materiały z innymi autami. Nie chcę tutaj się zamykać na daną strefę typu J D M albo wagi, albo inne. Jakby chciałbym tutaj e, dość mocno fajnie pokazać, e, jaką fajną scenę tuningową mamy e, w Polsce. No i co mogę więcej jeszcze powiedzieć? Mówię to pewnie po raz setny, bo mi tutaj nie wychodzi, a początkowy youtuber. Czy tam coś napierdala? Innych ciekawych rzeczy. Mati, co żeś zrobił? Mati, błagam cię, złapałem flow! Ja się z wami żegnam i zapraszam do następnego odcinka. Yo!